Już za moment zaprosimy Was do niezwykłego świata, świata inspirowanego wspaniałą krainą lodu, świata Susan Swimwear. Chodźcie z nami.
W mojej kolekcji będzie bardzo dużo falban, będzie bardzo dużo wiązań, będzie bardzo dużo łączeń między tułowiem a biustem.
To, co mnie zawsze na przykład kręci w kostiumach kąpielowych, to kiedy one są odrobinę romantyczne, bo wtedy podkręcają seksowność kobiety.
Gdzieś wyjeżdżam, to zazwyczaj kupuję nowe kostiumy kąpielowe, choć tak naprawdę po poprzednim urlopie zazwyczaj te są dobre dalej.
Bardzo mi się podobał w ogóle pomysł na to, że dziewczyny w tych pięknych kostiumach były w ciężkich butach. Ja uwielbiam takie przełamania. To, co podoba mi się zawsze w modzie, to to niedopowiedzenie. I to, co podobało mi się dzisiaj tutaj na pokazie, to właśnie to, że te kostiumy były piękne, ale one nie były takie, jakby to powiedzieć, wulgarne.
Pokaz mnie rozgrzał i myślę, że jakbym był kobietą, bym na pewno jakiś strój wybrał. <laughs>
Ostatnio w końcu jest modny wysoki stan w majtkach, a nie takie biodróweczki. I uważam, że to jest świetne.
Są klasyczne, a to też mi odpowiada, bo ja raczej nie przewiduję jakichś szaleństw w kostiumach kąpielowych, także jestem na tak.
Ja chcę, żeby kobieta każda poczuła się dobrze, wygodnie, komfortowo i przede wszystkim kobieco.